Ale najpierw Państwa poinformuję o tym, co wisiało nad nami, co było przygotowywane rękami wszystkich ugrupowań w obecnym parlamencie. Wszystkie te ugrupowania dążyły do tego, żeby polski transport na terenie Federacji Rosyjskiej został zablokowany i tu mam, proszę Państwa, mam wiadomość z Forbesa dla Państwa na ten temat, bo nie znalazłem w Onetach, w wirtualnych Polskach jakoś cisza, cisza, że 20 tysięcy kierowców straci pracę na rynku rosyjskim i z tego powodu może około 2000 polskich firm transportowych paść. W ogóle jakby nieistotna informacja. Rzeczywiście Forbes amerykański z domeną rosyjską, tak? Działający na terenie Rosji. Normalnie Forbes działa na terenie Rosji amerykańskiej. Posłowie Dumy Państwowej zdecydowali o zakazie przejazdu polskich ciężarówek przez Rosję, także jak się macie ci z Konfederacji, bo tam wiadomo, że tamci to parli Trzaskowski, tak, i ci z PiSu parli, ale jak się macie, udała się akcja nie dla kierowców z Rosji i Białorusi, tak, udała się wam ta akcja, jesteście zadowoleni, pomogliście polskim transportowcom w ten sposób? Proszę Państwa, jeżeli my nie zmądrzejemy, to my nie będziemy mieli lepiej, to będziemy mieli gorzej. Po prostu musimy zmądrzeć i to jest recepta na nasze wszystkie problemy. Mądrość, prawda, konkrety. Nawet, proszę Państwa, nie potrzeba tutaj kłamać. Tu wszystko leży, biały wywiad aż uczy. Ja, proszę Państwa, nie odczuwam czegoś takiego jak sezon ogórkowy, jeżeli chodzi o informacje z programu, musisz to wiedzieć. Ja mam kolejkę, której nie mogę obrobić. Tyle jest konkretnych faktów, żadnych fejków, które wystarczy tylko odpowiednio analizować, kleić do kupy i ja w ogóle nie odczuwam żadnych braków i potrzeby fantazjowania.